Cześć i cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na kanale Gostek od Komiksów, Marcin Smugły i dzisiaj przygotowałem dla Was Marvela. Nowość od Egmontu, Loki, Agent Asgardu od Ala Ewinga. Dobrze znany nam scenarzysta, dobrze znana nam persona w świecie komiksów superbohaterskich. Ale oprócz Lokiego przygotowałem sobie inne komiksiki. No i standardowo zacznijmy przed omawianiem tego tomu od kwestii, co warto przeczytać przed. Moi drodzy, Loki, Agent Asgardu dzieje się w momencie, kiedy Marvel postanowił zrobić ym, mały restart wszystkich swoich serii. Został wtedy szumnie nazwany jako Marvel Now i dostaliśmy wtedy wydaną w Polsce bardzo fajną serię o Thorze Gromowładnym od Aarona. No i właśnie, moi drodzy, ta seria bardzo długo trwała. Był Thor, później była potężna Thor i tak te serie trwały, trwały aż po dzień dzisiejszy, po Marvel Fresh, zakończone wielkim, wielkim eventem Wojna Światów, no i Królem Thorem. I tak, moi drodzy, jeżeli chcecie wiedzieć, co się dzieje w Midgardzie, co się dzieje w Asgardzie, jakie są losy bóstw skandynawskich pisanych przez Marvela, dobrze jest znać właśnie tą serię, o której wspomniałem i komiks, który wam teraz kartkuję. Notabene mamy kilka nawiązań do historii Thora. Podpowiem wam tylko tyle, że no, Thor w pewnym momencie stał się niegodny. Ale żeby było tego mało, to Loki, agent Asgardu, przecinany jest przez różnego rodzaju eventy. Pierwszy z nich jest to Original Sin, czyli grzech pierworodny, łączący ze sobą serię Lokiego i wspomnianego przed chwilą Thora, komiks Thor i Loki, Dziesiąty Świat. Kolejny, kolejny event, który jest wspomniany w Lokim, Agencie Asgardu, jest to Axis i tutaj już wyświetlę wam grafikę. No i na sam koniec mamy drobne wspo- wspomnienie tajnych wojen od Hickmana. Także zauważyliście, że tego jest trochę, dlatego już na wstępie chciałbym powiedzieć, że jest to komiks, który poleciłbym przede wszystkim osobom oczytanym z Marvelem z okresu Marvel Now, ewentualnie dla osób, które znają wymienione serie, wymienione eventy. Dobrze, moi drodzy, lecimy teraz do fabuły, o co chodzi w Lokim i dlaczego mamy do czynienia z takim młodzieniaszkiem. I pozwólcie, że skoczę do pewnej czarnej planszy, która wita nas praktycznie po kilku stronach, o historii Lokiego. Moi drodzy, w dużym skrócie, ponieważ Al Ewing nie zagłębia się za bardzo w to, jak stary Loki przeistoczył się w młodego, pokrótce stary Loki wziął i umarł. Jednak to jest superbohaterszczyzna, on musiał się odrodzić. I mamy tutaj nowego Lokiego, który postanawia zacząć z czystą kartką. Jednak, no wiecie, stary Loki dużo namieszał w historii Marvela, no i ma dość taką no, negatywne ma opinie, żeby to ładnie nazwać, dlatego młody Loki postanawia coś z tym zrobić. Zawarł on pakt z władczynią świata bogów skandynawskich, czyli z Wszechmatką. No właśnie, jaki to był pakt? Bardzo prosty. Za każdą misję spełnioną um, przez, znaczy za każdą misję, która została zlecona przez Wszechmatkę i oczywiście została ona pozytywnie zaliczona, Loki miał wymazać jeden swój grzech z przeszłości, z pamięci i z historii. I tak, moi drodzy, oto Loki stał się agentem Asgardu. Pierwsze historie, pierwsze cztery zeszyty opowiadają o tym, jak Loki spełnia różnego rodzaju zadania, no i jego jak gdyby główną misją jest sprowadzenie znanych bohaterów ze świata opowiadań i mitów skandynawskich. Między innymi będzie musiał dorwać e, znanego pogromcę smoka Fafnira. I tutaj, moi drodzy, chciałbym przeskoczyć do końcówki piątego zeszytu, gdzie mamy nawiązanie już do pierwszego eventu prezentowanego przed chwilą, Thor i Loki, dziesiąty świat. Przechodzimy, moi drodzy, do drugiej, można powiedzieć, serii opowiadań. Tym razem, jak zauważycie, jest Doom, jest związany Loki. Wspomniany przed chwilą złoczyńca, złoczyń, złoczyńca postanawia porwać naszego bohatera do Latverii, no i go uwięzić. I wszystko to, moi drodzy, związane jest z kolejnym eventem, jaki dział się w tym momencie. Mowa tutaj o, Aks- o Axisie. Event, w którym to źli stali się dobrzy, a dobrzy stali się tymi złymi. No i moi drodzy, z takiej ciekawostek powiem, że Loki w tym momencie utracił swoją zdolność do kłamania. Także mamy dość ciekawy motyw. I moi drodzy, od tego momentu porzucamy po części misję dla Wszechmatek i rozpoczyna się droga. Droga, w której to Loki będzie się chciał zmierzyć ze swoim przeznacz- przeznaczeniem, ze swoimi przywarami, ogólnie z tą metką Boga kłamstw i różnych sztuczek. No i przy okazji zacznie go też ścigać przeszłość. Jaka to będzie konkretnie, to już wam nie będę zdradzał. No i moi drodzy, po tych, po tych wydarzeniach, gdzie no Loki na chwilę zmienia nazwę na um, Agent, Agent of Axis, czyli Agent Axis, dochodzimy już do trzeciej części, gdzie mamy finał. Finał walki Lokiego z samym sobą, gdzie ostatecznie się dowiemy, czy Loki pozostanie bogiem kłamstw i psut, czy może zwalczył stare przywary, wymazał historię i stał się nowym bogiem. W, między, w międzyczasie będziemy mieli do czynienia z bardzo, można powiedzieć, epicką bitwą w niebiosach skandynawskich, a na ziemi będzie akurat trwała sekretna tajne wojny, Secret Wars, czyli tajne wojny. No i widzicie tutaj, akurat dobrze mi się otworzyło, szukałem tego kadru. Mamy Odyna, który ostrzeliwuje swoich wrogów. Przechodząc, moi drodzy, do wrażeń, powiem szczerze, że dla mnie Loki, Agent Asgardu rozpoczął się bardzo dobrze. Dostajemy początkowo lekką historyjkę w klimatach komediowego akcyjniaczka. Loki, taki typowy psotnik, i to zostało bardzo fajnie podkreślone, spełnia kolejne misje Wszechmatki i naprawdę z lekkością zdobywa kolejne punkty, wymazując oczywiście grzechy przeszłości. Jednak, moi drodzy, to wszystko się zmienia. Wszystko się zmienia w momencie, kiedy dochodzimy do wspomnianego przerywnika, czyli to już był piąty zeszyt. No, jeszcze raz się tutaj pozwólcie, że cofnę do niego. No, już tutaj gdzieś dochodzimy. Jest. W tym momencie poczułem, jakby mnie ktoś uderzył komiksem w głowę i się zastanawiałem, czy coś nie spadło z mojej półki. Powiem szczerze, po latach czytania komiksów obecnie nie za dobrze odbieram takie przerywniki. To już pozostawiam wam, czy wam takie rzeczy przeszkadzają, czy nie przeszkadzają. Niemniej wchodzimy w drugą historię, w historię, która nas będzie prowadziła do Axisa i w tym momencie Al Ewing postanawia gdzieś na bok odłożyć te wszystkie misje Wszechmatki, troszeczkę schodzimy z tego lekkiego, komedyjnego tonu, a zaczyna się powolny pochód w dość już bardziej mroczne, cięższe wątki, w której to Loki będzie tak naprawdę poszukiwał samego siebie. I powiem szczerze, że jak jeszcze Axis był dla mnie w porządku, jeszcze to rozumiałem, że Loki miał pewną przemianę, tak powiem szczerze, już ostatni akt, w którym dochodzi do kulminacji nie tylko wielkiej wojny, ale również do ostatecznego odpowiedzi, kim jest Loki, agent Asgardu, poczułem, że mam do czynienia z pewnym takim chaosem narracyjnym. Związane jest to z tym, że mamy wspomnianą właśnie tajną wojnę, bogowie się tłuką, ponieważ nastał kolejny Ragnarok, no i mamy Lokiego, który musi sobie odpowiedzieć, kim tak naprawdę jest. I tak, moi drodzy, przechodząc do podsumowania, yy, powiem, że jest to dobrze napisany komiks, ale nie dla wszystkich. Jeżeli chodzi o mnie, to ja traktuję go jako uzupełnienie pewnych luk, pewnych białych plam, które miałem w momencie czytania głównej serii o Thorze, czy ewentualnie jakichś pobocznych eventów, gdzie występował Loki.
I myślę, że przede wszystkim, jeżeli miałbym polecić komuś lekturę tego komiksu, to mm, poleciłbym go bardziej oczytanym fanom Marvela, którzy kojarzą wydarzenia z Marvel Now, którzy czytali wspomnianą serię Aarona, ewentualnie wspomniane już wielokrotnie tutaj eventy. Um, I mogę powiedzieć, że nie zawiedziecie się. Będziecie zadowoleni, dużo zostanie tutaj wyjaśnione, przy okazji też dostaniecie według mnie dobrze napisanego Lokiego, ale no właśnie, to nie jest Loki dla wszystkich. To nie jest Loki dla wszystkich. Mam nadzieję, że w przyszłości Egmont zadba również o um, początkującego czytelnika, fana, um, między innymi serialowego Lokiego i dostaniemy um, komiks bardziej przystępny dla osoby, która nie zna całej mitologii i tony komiksów. I to wszystko ode mnie, moi drodzy. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Jeżeli Wam się podobało, to zapraszam Was na Facebooka Gostka od Komiksów. Tam wrzucam informacje odnośnie innych komiksów superbohaterskich, ale również mang czy audycji, która się powoli zbliża. To wszystko. Bardzo Wam ślicznie dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia. No i na końcu dużo zdrowia Wam życzę. Trzymajcie się ciepło. Pa!